Ze świecą szukasz matury w obecnym podręczniku? Potrzebujesz lupy, żeby korzystać z książki nauczyciela? Złap ostrość na nową serię dla szkół ponadgimnazjalnych Matura Focus. Z Focusem skoncentrujesz się na tym, co najważniejsze. Przygotujesz uczniów do matury w oparciu o sprawdzoną metodykę repetytoriów Longmana. Wykształcisz poprawność językową sprawdzaną na nowym egzaminie. Zapewnisz równe szanse wszystkim uczniom bez względu na ich poziom zaawansowania, a przy tym przekonasz się, jak łatwe i przyjemne może być prowadzenie lekcji. Angielski to najpopularniejszy język obcy zdawany na maturze, dlatego warto wybrać serię, która dobrze przygotuje każdego ucznia do nowego egzaminu. Dzięki czterem częściom Matura Focus lepiej dopasowuje się do umiejętności nastolatków. W klasie maturalnej możemy kontynuować pracę z kolejną częścią podręcznika albo sprawnie przejść do odpowiedniego repetytorium. Obie serie są ze sobą skorelowane pod względem sylabusa oraz dzielą szereg cech takich jak rozpoczęcie nauki od powtórzenia znanego już języka, spójna kolorystyka dla oznaczenia poszczególnych sprawności, część leksykalna na początku rozdziału i egzaminacyjne powtórzenie na jego końcu oraz cenione przez uczniów tematyczne listy słów. Te ostatnie to część przemyślanego programu leksykalnego, który rozwija zasób słownictwa i kształtuje poprawność językową. Ramka Show What You Know odwołuje uczniów do znanych im słów i tworzy bazę do dalszej nauki. Ciekawy tekst do czytania lub słuchania jest okazją do komunikacji, a przy tym punktem wyjścia do pracy ze słownictwem w zeszycie Word Store, w którym znajdują się dodatkowe ćwiczenia leksykalne, Words for Free, unikalne ćwiczenia, które pokazują, ile słów uczniowie znają mimowolnie, bo brzmią podobnie w obu językach, a także wskazówki, jak uniknąć typowych pułapek językowych. Takie podejście buduje wiarę we własne możliwości i na pewno przypadnie do gustu wszystkim uczniom. Dla nich Matura Focus to więcej niż tylko podręcznik. To rozbudowany program wsparcia, a w nim wyjaśnienia gramatyki w języku polskim, rozgrzewka przed właściwymi zadaniami, podpowiedzi, jak się uczyć skuteczniej w ramkach Remember Better, utrwalające ćwiczenie na koniec lekcji oraz dodatkowe wydzieranki do pracy w parach nie wymagające od nauczyciela kserowania. A skoro o nauczycielu mowa, warto wspomnieć o pozostałych ułatwieniach, które daje Państwu Matura Focus. Dzięki wyraźnemu podziałowi na jednostki lekcyjne i logicznej sekwencji ćwiczeń, zajęcia nie wymagają wcześniejszego przygotowania. Dlatego książka nauczyciela zawiera tylko to, czego naprawdę potrzebują Państwo w klasie. Strony z książki ucznia w formacie bliskim rzeczywistemu. Klucz odpowiedzi.
Listę dostępnych materiałów uzupełniających do lekcji, a wśród nich ponad 50 arkuszy do kopiowania, w tym gotowe zdania do tłumaczenia. Oraz nowość, temat lekcji gotowy do wpisania do dziennika. Dla nauczyciela przygotowaliśmy też kompletny program testowania, a w nim testy plasujące, kartkówki gramatyczne i leksykalne, sprawdziany w formie mini-matur do każdego rozdziału oraz pełne zestawy maturalne. Całość dopełniają nowoczesne komponenty cyfrowe, oprogramowanie do tablic interaktywnych z filmami,
Colleague Rafał Jastrzębski. What's your name?
My name is Jarosław Kozielski.
Thank you.
zeszyt ćwiczeń online My English Lab oraz podręcznik cyfrowy. Wraz ze zmianą formatu matury pora sfokusować się na najważniejszym i skutecznie przygotować młodzież do egzaminu, zadbać o bogactwo języka i jego poprawność, pomóc słabszym uczniom, a przy tym ułatwić sobie codzienną pracę.